Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym z serii odcinków, a teraz konkretnie komentujemy wybory. Wczoraj mieliśmy serię Bitwa o Pałac, dziś już wiemy, że w tym pałacu już niedługo pojawi się Karol Nawrocki, bo to on został ogłoszony prezydentem przez P K W. No, Norbert Kaczmarczyk jest moim Państwa gościem, Prawo i Sprawiedliwość. Witam serdecznie pana posła.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy i telewidzów.
Oczywiście, jak, jak widać, pan poseł zapracowany, bo to, że skończyła się kampania, to nie oznacza, że politycy mają mniej pracy, a wręcz przeciwnie, bo dzisiaj, jak się domyślam, sporo tych komentarzy musi być. No to najpierw takie ogólne pytanie, bo wszyscy obserwowaliśmy, dla większości to była nieprzespana noc, patrzyliśmy na te wyniki. Pan jak zobaczył exit pole, później zobaczył radość w obozie Trzaskowskiego, a następnie już te sondaże late poll, to mógł pan spokojnie tą noc spędzić, czy jednak cały czas jakieś, jakieś elementy nerwowości były do ostatniej chwili, że może coś się jeszcze wydarzyć, to jednak nie Karol Nawrocki będzie prezydentem?
Na pewno zastanawiałem się, czy może się coś zmienić po tym pierwszym exit pollu, jednak różnice były tak małe, że było zastanawiające dla mnie to, że Rafał Trzaskowski już ogłosił się prezydentem, że nie podziękował po prostu za głosy i nie czekał cierpliwie na wyniki wyborów. To było dla mnie zastanawiające. Myślałem, że może Platforma Obywatelska ma jakieś dodatkowe sondaże, które potwierdzają jego zwycięstwo. Natomiast z biegiem czasu okazało się, że kolejny sondaż już był bardziej przychylny dla Karola Nawrockiego. Jednak tam też czasem dochodzi do zmian i różnic do jednego punktu procentowego, a różnica była poniżej jednego punktu, więc też nie do końca czuliśmy się pewnie. Na pewno wielka radość w obozie Zjednoczonej Prawicy. Na pewno te ostatnie lata, miesiące pokazywały, że prawica jest w stanie wygrywać, że PiS jest w stanie wygrywać, ale brakowało mu koalicjantów. Te wybory pokazują, że koalicjanci w przyszłości mogą się pojawić, bo jednak wyborcy Sławomira Mentzena, wyborcy Konfederacji czy wyborcy Grzegorza Brauna pokazali tą odpowiedzialność wyborczą, że jednak nie obrażają się na rządy prawicy, na rządy PiSu, tylko zagłosują przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu. To pokazuje, że jest to grupa polityków, z którymi można będzie rozmawiać w przyszłości po kolejnych wyborach parlamentarnych, a jednocześnie trzeba z wielką pokorą podchodzić do tego wyniku, bo okazuje się, że PiS być może stracił procentowo, jeżeli chodzi o poparcie w, na przestrzeni ostatnich lat, ale zyskał coś bardzo pięknego i ważnego. Zyskał koalicjanta, którego nie miał dwa lata temu i dlatego dzisiaj jesteśmy w opozycji, więc jest to być może marsz do kolejnych bardzo wielkich i fantastycznych zwycięstw i zwycięstwa w parlamencie, zbudowania rządu prawicy w Polsce.
Panie pośle, ja nie ukrywam, że wczoraj po wieczorze wyborczym, po, po programie pojechałem do, do redakcji i tam kolejne osoby przychodziły, raportowały to, co działo się w sztabach i nasza główna dyskusja polegała na tym, kto jest większym przegranym tych wyborów, bo już wiedzieliśmy w zasadzie od godziny pierwszej, kiedy były te główne sondaże, że, że to Karol Nawrocki wygra. Kwestia była tylko z jakim procentem. I w tym wewnętrznym głosowaniu, mogę, mogę to ujawnić, wygrał Donald Tusk, że to on jednak jest tym największym przegranym. Oczywiście Rafał Trzaskowski faktycznie, fizycznie przegrywa te, te wybory, ale posypał się plan Donalda Tuska. Tak to przynajmniej na ten moment wygląda, szczególnie patrząc na te ruchy, można powiedzieć trochę paniczne wręcz w mediach, gdzie nagle ogłaszane są jakieś przemówienia, jakieś spotkania. No wygląda to w Platformie nieciekawie, tak byśmy to mogli określić łagodnie.
Ja jestem politykiem młodego pokolenia i cały czas podchodzę do tego z wielką pokorą, bo uważam, że na Rafała Trzaskowskiego, który przegrał dwukrotnie, zagłosowało w tych drugich turach dwa razy ponad dziesięć milionów wyborców, więc sukces będzie polegał na tym, żeby Karol Nawrocki był prezydentem wszystkich Polaków i jednocześnie był bardzo aktywny na mównicy sejmowej. Mówię o inicjatywie ustawodawczej, bo prezydent ma takie możliwości i uważam, że powinien bardzo często korzystać z takiego prawa i przy utrzymaniu rządu Tuska powinien bardzo mocno negocjować swoje postulaty, postulaty obywateli, którzy zagłosowali na niego w drugiej turze, wyborców Konfederacji, wyborców Brauna, i wtedy zastanawiać się, jak mądrze używać weta, a jednocześnie negocjować ustawy, które on wprowadza do laski marszałkowskiej. Więc tutaj widzę rolę prezydenta, a jeżeli rząd się rozpadnie, no to będą przyspieszone wybory i będziemy walczyć o władzę, walczyć o zwycięstwo i w przyszłości rozmawiać z partiami, które są po stronie prawicy w Polsce. Więc myślę, że ciekawa przyszłość przed nami, ciekawe rozdania i no, z optymizmem patrzę w przyszłość. Jednak ta dynamika polityczna zmusza nas do tego, by bardzo mocno przyglądać się temu, co będzie działo się w najbliższych dwóch dniach, bo Donald Tusk zapowiada już wotum zaufania dla rządu. Już koalicjanci, widzę, wyłamują się bądź nie chcą głosować za tym wotum albo się wstrzymają, jak to mówi marszałek Hołownia, więc być może będzie negocjował utrzymanie się na stanowisku marszałka Sejmu, a przecież miał rotować z Włodzimierzem Czarzastym. Z kolei Włodzimierz Czarzasty może się na to obrazić i również może zagrozić wyjściem z rządu, więc bardzo gorące dni przed nami, nawet nie tygodnie, miesiące, a gorące dni. Właśnie jadę do parlamentu, stąd przepraszam za obrazek z samochodu.
No to tylko udowadnia, że pan poseł cały czas w pracy i aktywnie nawet w tych dniach, kiedy, kiedy tego posiedzenia parlamentarnego Wspomniał pan o, o Szymonie Hołowni, tak się zastanawiam. On użył takiego stwierdzenia piłkarskiego, że po pierwszej turze, że to była żółta kartka dla rządu Donalda Tuska, żółta kartka dla całej koalicji. No jak patrzymy na ten wynik, oczywiście cały czas mówimy, że, że jest blisko siebie, że to jest cały czas niewielka różnica, bo, bo trzysta tysięcy to nie jest ogromna różnica w skali kraju głosów, ale pytanie, czy ta żółta kartka nie zmieniła się już w czerwoną, no bo jednak Polacy jasno pokazali, ci po prawej stronie, że, że oni sobie takiej polityki po prostu nie życzą i nawet często, bądźmy szczerzy, no tak jak słyszymy to od, od wyborców Konfederacji czy Grzegorza Brauna, oni głosowali nawet nie za samym Karolem Nawrockim, a bardziej przeciwko polityce rządu Donalda Tuska. To jest pana posła zdaniem już nie żółta, a czerwona kartka dla, dla Donalda Tuska i jego koalicjantów?
Panie redaktorze, Prawo i Sprawiedliwość dwa lata temu wygrało wybory, tylko system w Polsce polega na tym, że dogadały się partie wtedy opozycyjne i przejęły władzę. Zagrali zgodnie z zasadami, które obowiązują w państwie prawa. Natomiast przypomnijmy, że PiS te wszystkie wybory po kolei wygrywa. Dzisiaj pojawia się kolejna perspektywa, czyli perspektywa koalicjantów, a jednocześnie Szymon Hołownia mówi o żółtej kartce, a to on dla tamtej koalicji miał być tym trzecim, trzecią nogą, czasem żartobliwie to podkreślamy, czyli kandydatem, który zdobywa na przykład dziesięć do piętnastu procent i on oddaje poparcie, bardzo mocno wspierając kandydata, który wchodzi do drugiej tury po stronie jego koalicji. On już nie ma tego potencjału, a ten potencjał pojawił się po stronie kandydatów prawicowych, więc ja uważam, że osobą, która nie odrobiła zadania domowego i przez dwa lata okazała się nie marszałkiem Sejmu i drugą osobą w państwie, a jednym z oprawców polityków prawicy, pokazując tą twarz niestety wykonawczą w polityce Donalda Tuska, był Szymon Hołownia. On najwięcej stracił i to jego polityka sprawiła, że Rafał Trzaskowski przegrał te wybory, więc to Szymon Hołownia jest pierwszym do rozliczeń w tej koalicji z perspektywy bardzo szybkiego utraty, szybkiego tak naprawdę roztrwonienia poparcia, którym cieszyła się do niedawna Trzecia Droga.
Panie pośle, żeby nie było tak zupełnie słodko, bo oczywiście zawsze są podsumowania, są elementy pozytywne i negatywne. I zapytam, bo pan teraz mówi otwarcie, że dobrze, że pojawili się koali- potencjalni koalicjanci, że teraz będzie można rozmawiać chociażby z Konfederacją o współpracy. Czy z perspektywy czasu pan może powiedzieć, że błędem było wcześniej w polityce Prawa i Sprawiedliwości, no, że jednak gdzieś tej chęci współpracy po stronie prawej nie było? Ja ostatnio byłem na spotkaniu z panem Czarnkiem chociażby i pan Czarnek przyznał, że w Prawie i Sprawiedliwości no, są jednak głosy wśród pewnych działaczy, on nie wskazywał konkretnie, że lepiej iść samemu, nieważne co się, co się wydarzy. Chyba jednak czas pokazuje, że akurat w przypadku PiSu to był błąd, patrząc na, na chociażby poprzednie wybory, no bo teraz po tych, po tych półtora roku od wyborów parlamentarnych sytuacja jasno pokazuje, że, że ta współpraca jest potrzebna, jeżeli chce się budować dużą, zjednoczoną prawicę.
Panie redaktorze, jest dużo prawdy w tym, co pan powiedział, jednak polityka polega na tym, że trzeba przede wszystkim dbać o, o swoje ugrupowanie i budować jego siłę. Paradoksem w polityce, paradoks w polityce polega na tym, że największą konkurencją dla Prawa i Sprawiedliwości jest właśnie Konfederacja i ugrupowanie Grzegorza Brauna w najbliższych wyborach parlamentarnych, bo największa, bo, bo tutaj wyborcy będą się zastanawiać, kto bardziej reprezentuje interesy prawicy. Nie, my nie konkurujemy bezpośrednio z Platformą Obywatelską o głos prawicowego wyborcy, więc kwestia związana z tym, kto jest konkurencją, na pewno w wyborach największą konkurencją jest osoba, która ma najbardziej zbliżone osoby do kandydata na przykład Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast potem możliwość siadania do stołu i dogadywania się z ludźmi, którzy mają właśnie podobne poglądy i w batalii, na przykład razem ze mną w moim okręgu, ale po, mogę później usiąść z taką osobą i rozmawiać o koalicji, bo mamy podobne patrzenie na świat w wielu elementach. Natomiast każdy z nas chce pokazać, że na ten świat z perspektywy polityka prawicowego patrzy lepiej i będzie lepiej Polską rządził. Więc to jest ten paradoks. Pojawiło się ugrupowanie, które bardzo mocno konkuruje z Prawem i Sprawiedliwością, pokazuje błędy naszego ugrupowania, naszego środowiska, pewnie odbiera nam mandaty do parlamentu i osłabia naszą pozycję wyjściową, a jednocześnie budując siebie może stworzyć większość parlamentarną razem z nami. Więc jest to pewien paradoks parlamentaryzmu, że jednocześnie twój sojusznik jest, nie, nie chcę powiedzieć na antenie wrogiem, ale jest na pewno twoim największym konkurentem, bo trudno jest konkurować z kandydatem lewicy w, w swoim okręgu wyborczym, bo wiadomo, że on ma określone poglądy i reprezentuje pewną grupę społeczną. Natomiast jeżeli kandyduje się wspólnie z, z osobami, które mają podobne poglądy i pokazujemy, kto jest lepszy w prezentowaniu tych poglądów, no to wtedy jest prawdziwa konkurencja. A ktoś, kto jeszcze poszerza elektorat o elektorat centrowy, no to już jest naprawdę rozgrywającym i tutaj w dużej mierze chapeau bas wobec polityków takich jak Krzysztof Bosak, Sławomir Mentzen, Grzegorz Braun, bo oni de facto poszerzyli elektorat prawicy o głosy, które odeszły od Sławomira Menc-, od, przepraszam, Szymona Hołowni, więc tutaj jest klucz do sukcesu. Natomiast nie da się dogadać tego wcześniej, bo z jednej strony się politycy atakują na te programy, kto jest bardziej prawicowy, kto jest bardziej lewicowy, a potem siadają do stołu. Problem dzisiejszego rządu polega na tym, że tam są poglądy od sasa do lasa i dlatego dzisiaj oni nie mogą się dogadać, więc trudno jest ustawić sobie współpracę, koalicji, koalicję przed wyborami, bo przecież każdy walczy o to, by osiągnąć jak najlepszy wynik.
Ja oczywiście nie, Trochę prowokacyjnie to pytanie zadałem, ale z drugiej strony też można tutaj słowa pana posła skwitować tym, że wróg naszego wroga jest naszym przyjacielem, więc akurat często...
Ja, jeśli mogę dodać jedną rzecz, proszę przypomnieć sobie losy ugrupowania Kukiz piętnaście i e, ja też, ja jestem trzecią kadencję w parlamencie i tą pierwszą kadencję e, reprezentowałem ugrupowanie Kukiz piętnaście. Potem Kukiz miał coraz większe problemy z uzyskaniem popularności politycznej. Niektórzy zarzucali ugrupowaniu Kukiz piętnaście, że było zbyt propisowskie, że nie wytykało błędów PiSowi, tylko często popierało wiele inicjatyw PiSu, nie odznaczało się mocno, nie pokazywało innej jakości już w parlamencie, tak jak pokazywało walkę z systemem przed wejściem do parlamentu. Konfederacja robi całkiem inaczej. Ona często jest najbardziej krytyczna wobec rządów PiSu w parlamencie, często bardzo mocno obrażając naszą politykę, ale jednocześnie no, widzimy w agendach, które oni przedstawiają, że, że tu jest dużo podobieństw, ale jednocześnie najbardziej w nas uderzają, więc no tak niestety wygląda polityka, ale w przyszłości widzę, że jest potencjał, żeby z kimś usiąść do stołu. Natomiast e, podobnym ugrupowaniem na scenie politycznej jest na pewno e, ugrupowanie Grzegorza Brauna, Korona, na pewno P S L, a P S L rządzi z Platformą Obywatelską, a dużo łatwiej rządziłoby mu się na pewno z Konfederacją czy PiSem, po, podkreślając wartości, które te partie prezentują. Dlatego P S L-owi jest tak trudno. Miał świetną ofertę wzięcia koalicji razem z Prawem i Sprawiedliwością. Nie chcieli tego. No i dzisiaj mają wielki problem i spadki sondażowe i duży problem koalicyjny.
No właśnie, nie ukrywam, że ten ostatni wątek chciałem też poruszyć, bo dosłownie przed chwilą, jak, jak przygotowywałem się do programu, to przeczytałem wypowiedź pana Kołodziejczaka, który zrzuca winę za ten wynik wyborczy Rafała Trzaskowskiego właśnie na P S L. No tak się zastanawiam, pan też się zajmuje tematami rolniczymi, wiadomo, pan minister Kołodziejczak również, P S L z tego znany jest, że, że z tego się wywodzi. No mieli chyba P S L-owcy teraz trudny orzech do zgryzienia i tam może się dużo dziać w samej partii, bo co prawda wszyscy mówili, że, że ten głos Władysława Kosiniaka-Kamysza no jest tym decydującym, ale z tego, co do nas docierało, no to jednak doły za bardzo na Rafała Trzaskowskiego głosować nie chciały.
Znam ludzi z tych tak zwanych dołów P S L-u, którzy mają bardzo podobne poglądy do, do innych polityków prawicy, Zjednoczonej Prawicy, Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji, bo P S L się wywodzi z tego korzenia prawicowego. To są patrioci często, którzy mówią, co wy robicie, idąc w koalicję z Tuskiem. P S L bardzo dużo zyskałby w sondażach i w poparciu, startując, znaczy współtworząc rząd z Prawem i Sprawiedliwością. Jednocześnie, gdyby do tego należał Hołownia, to pewnie byłby to rząd bardzo bardzo długotrwały i, i stabilny z punktu widzenia poglądów. Natomiast oni, oni w to nie poszli, bo dużo łatwiej było atakować PiS i odsuwać PiS od władzy, niż tworzyć realny program. Wtedy to było niemodne, wtedy atak na PiS był tą głównym napędem. Dzisiaj ci ludzie mają problem, więc no ja nie dbam o politykę tamtych ugrupowań, ale myślę, że popełnili strategiczny błąd, bo walka, przypomnijmy A W S, walka odsunięcia komunizmu od władzy była tak mocna, że zapomniano później o programie i potem rozpad A W S-u, mówiło się, że tak samo rozpadnie pra- się Prawo i Sprawiedliwość, a okazuje się, że jednak w tym wszystkim potrzebny jest ten korzeń poglądów i współpracy. Tego nie ma dzisiejsza koalicja rządowa. Kiedy skończył się, skończyła się walka z PiS-em, skończył się program, a Zjednoczona Prawica współpracująca na przykład potencjalnie, ja tylko mówię o potencjalnych stronnictwach w parlamencie, współpracująca z Konfederacją, współpracująca na przykład z Koroną Grzegorza Brauna, współpracująca z P S L-em, coś, co się nie wydarzy. Ale ja mówię tylko o potencjalnych współpracach. Tam jednak wartości są, wychodzą, wychodzą z jednego korzenia. P S L chciał szybkiej władzy, chciał poklepywania po plecach i przejechał się na tym. Mógł wziąć odpowiedzialność za Polskę. Władysław Kosiniak-Kamysz mógł zostać premierem, a być może kandydatem na prezydenta. Szymonowi Hołowni zawsze się to marzyło. Nie poszli w tą koalicję. Ta rzeka już przepłynęła. Teraz czekamy na nowe rozdanie, jeśli nie mocny wpływ prezydenta na obecną władzę i pilnowanie jako strażnika konstytucji i spraw Polski na arenie międzynarodowej, no to pewnie przyspieszonych wyborów, jeśli do tego się doprowadzi dzisiejsza koalicja. Zobaczymy, jakie będzie to rozdanie. Te trzy dni w parlamencie na pewno o tym bardzo mocno zdecydują.
No to na tym postawmy, panie pośle, kropkę. Norbert Kaczmarczyk, Prawo i Sprawiedliwość, moim państwa gościem. Bardzo serdecznie, panie pośle, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Dobranoc.
Również dziękuję państwu za uwagę. Kłaniam się nisko. Marcin Jan Orłowski. Do zobaczenia, do usłyszenia.